Ready?
Nie.
Cześć wszystkim, z tej strony Przemek, witam Was na moim kanale. Dzisiaj goszczę Michała Adamka, a w zasadzie to Michał gości mnie u siebie w salonie Aquashow.
Tak. Cześć Przemku, witaj w Aquashow. Witajcie wy, widzowie Przemka.
Dzisiaj opowiemy...
Mówił, że jacyś są, także witajcie.
Podobno paru Was jest. Tak. Dzisiaj opowiemy sobie o tym OpenScape'ie, paludarium. Kto zwał, jak zwał.
To jest open scape, bo to jest scape i jest otwarty, bo szkło jest tylko do pewnego momentu.
Nie. Tak więc to jest open scape, który tutaj Michał założył kiedy?
Półtorej miesiąca temu. Tak. Dosyć świeży, a jak widzicie już bardzo zarośnięty.
Właśnie miałem mówić, że wygląda na mega dojrzały. Jakaś tajemnica.
Dużo mu czytam. <laughs> Oglądamy razem telewizję. Nie, tak na serio to po prostu dużo roślin zasadziłem na start i dużo spryskujemy tymi specjalnymi mgiełkami.
Mhm. Z Yokuchi jest taka, nie?
Z Yokuchi jest taka. No zarosło szybko.
Jaki tu jest mech posadzony?
Tu jest mieszanka, tu jest zasadniczo Weeping, Christmas albo Christmas. I jest też trochę zdrojka, czyli taki trochę polski akcent. Jest hydrokotyla, która tu się bardzo fajnie kładzie w dół ku tafli wody, poetycko. Jest tu dużo paproci. Ja uwielbiam paprocie. Paprocie super wyglądają z korzeniami. Teraz zobaczycie to na zbliżeniu.
Tak, bo w międzyczasie tutaj na pewno jakieś ujęcia będą leciały. Czy mech tak bezpośrednio na korzeniu rośnie? Coś tam wsadziłeś pod spód?
Jak chcesz, żebym ci zdradził tajniki, to musisz przyjechać na warsztaty. <laughs> Nie, oczywiście mech nie rośnie na samym korzeniu, tam jest hygrolon. Tu gdzieniegdzie jeszcze się przebija, to jest taki materiał, który bardzo fajnie chłonie wodę. I jak na takich wysokich krańcach korzeni jest wężyk, z którego kapie woda, to on ją fajnie równomiernie rozprowadza i potem sobie już rośnie mech. No i inne rośliny też, ta hydrokotyla i...
Jaka tu jest filtracja? Wody co prawda jest niedużo, ale coś się musi filtrować, nie?
No tu jest jakieś 60 litrów wody.
No.
Nie za dużo. Jest kubełek, ale jako taki stricte filtracji tutaj nie ma żadnego wylotu. Cała woda, która się tu filtruje z przodu, to są takie wodospady. One też są schowane, są w skałach. Trochę w openie, z którego leci mgła, ważne jest, żeby była taka spokojna tafla. Wtedy ta mgła tak nie szaleje.
No, wygląda to naprawdę bardzo naturalnie. Oczywiście nad zbiornikiem świeci lampa Skylight Hyperspot.
Innej nie było. <laughs>
<laughs> Innych nie mamy dokładnie. Nie, oświetlenie bardzo dobre. Zresztą widać po roślinach, jak szybko rosną.
Bo Przemek jest tutaj od kilku dni i dostaliśmy już nowe kontrolery Wi-Fi od Skylighta i tu podłączył właśnie w aplikacji poklikał.
Dokładnie.
Może wam pokażę właśnie, nie wiem, w tym momencie, jak sobie umie edytować filmy. Jest tutaj bardziej zielone światło, moim zdaniem to lepiej wygląda, bo jest dużo zielonych roślin, w sumie same zielone rośliny i także kontroler bardzo fajna sprawa.
Dokładnie, można sobie podbić któryś kolor, do tego ustawić harmonogram czasowy i wszystko z aplikacji na Wi-Fi. Kontrolery myślę, że już albo na dniach będą w sprzedaży
Nie, już dzisiaj widziałem w jednym sklepie, na Facebooku się przewidziało.
w sklepach stacjonarnych, czyli już ok.
Tak, przewidziało mi się.
Można zamawiać.
Widziałem. Co możemy powiedzieć? Może o podłożu, bo ogólnie budowę tego zacząłem od samych skał i ułożyłem z nich powiedzmy taką trójkątną kompozycję.
Właśnie.
Za skałami jest podłoże. I tutaj trochę poszalałem, bo miałem dużo otwartych worków. Tutaj można naprawdę różne rzeczy zrobić. Tu jest podsypka z Growise'a, jest podsypka z Prodibio, jest podsypka z Yokuchi, jest substrat Yokuchi, jeszcze jakiś substrat, nie pamiętam. Jest dużo, dużo różnych podłóg, bo to musi być żyzna, żeby te paprotki i inne rośliny miały z czego jeść. No i też, żeby był fajny drenaż tam, gdzie trzeba.
Czyli głównie te podsypki podłożowe takie i są bardzo porowate, tak chyba, nie?
Tak, one mają dużo nawozów.
A na to wysypałeś jeszcze podłoże aktywne, czy same?
Aktywne? Tak, aktywne.
Okej.
Yokuchi.
Okej.
Tak.
Czyli tak praktycznie jak w akwarium, natomiast ta warstwa drenażowa, podsypka żyzna jest jej dużo więcej.
Ale ogólnie w koncepcji OpenScape'a chodzi o to, żeby mieć więcej aranżacji nad wodą, można się pobawić z roślinami, to nie muszą być rośliny stricte terrarystyczne, a nie akwarystyczne. To mogą być rośliny z marketu, które po prostu lubią wilgoć.
Tak jak tutaj widać na przykład taką piękną monsterę Monkey Mask, z tego co kojarzę. No a ta strefa wodna jest uboga, mamy tutaj z tego co widzę.
Sam jesteś ubogi. <laughs> Przepraszam, to jest bardzo fajna strefa wodna.
Ja nie uboga w rośliny, jest uboga w rośliny, Michale.
Są, wiesz co, cicho. <laughs> Tu są mikrozoria, tu jest mech, bo spadł z korzeni z góry, tu jest rzęsa, tu jest pistia, jest piasek.
Tak, tak. Jest w porównaniu do tej strefy nadwodnej jest uboga, jeśli chodzi o rośliny, natomiast wygląda to bardzo dobrze i bardzo naturalnie.
<laughs> Mi tu chodziło trochę o taki kontrast.
Właśnie jak takie...
Jak się dużo dzieje, to fajnie jest, jak jest takie jedno spokojne miejsce.
Tak, tak.
Tu jak był rozsypany żwirek taki dekoracyjny, no jakoś mi się nie podobało. Lepiej jest z większą ilością piasku. Trochę uspokaja całe i tak chaotyczne, ostre dzieło.
Zdecydowanie pasuje. Wygląda jak zbocze jakiejś rzeki po prostu. Takiej przy górach.
No tak.
Świetnie, świetnie to wygląda. Jakieś plany dalsze na to? Czekamy.
Dolewać wody, bo dużo paruje z tego. Na dalsze plany nie, już tu tyle roślin zasadziłem, że wystarczy.
Nie. Mhm.
Teraz trzeba tylko poczekać.
Obsada ryb docelowa?
Gupiki. <laughs> Nie, bo do tego mamy tutaj 15 centymetrów wody.
Ciężko coś dobrać.
To trzeba wybrać takie ryby, które nie skaczą, które lubią taką wodę stojącą, odkryte. Gupiki się trzymają i zawsze jak wchodzą dzieciaki, to o, gupiki, to znamy. Tyle. Co jeszcze? No jest to kozackie. Bardzo. To jest w wersji Forest Jungle. Jeszcze można zrobić open scape z samych skał. Takie bardzo fajne konstrukcje, awatary z dragonów. Kiedyś zrobiłem takiego fajnego metra 60.
Możesz mi wysłać zdjęcie, to pokażę.
Wyślę.
Okej.
I miałem też jeszcze takiego małego OpenScape'a w 60. To on zajął drugie miejsce w APL-ce.
Też pokaż, też wrzucimy do filmu jak najbardziej. Także jak widzicie, możliwości jest dużo. Jest to coś innego na pewno niż taki standardowy akwarystyczny zbiornik. Na pewno jest z tym dużo mniej roboty, jeśli chodzi o pielęgnację, poza dolewaniem wody.
To prawda. To prawda, ale to też można zautomatyzować.
Tak.
To po prostu trzeba przemyśleć.
Dokładnie. Także jeśli ktoś nie ma czasu na takie standardowe akwarium, a dalej chce mieć coś efektownego w domu i kawałek natury w domu, to myślę, że to jest zdecydowanie opcja dla niego.
No i przede wszystkim pamiętajcie, że takie ładne to robię tylko ja. <laughs> Skromny Michał.
Co by nie ukrywać, no Michał naprawdę tutaj te aranżacje robi wyjątkowe. Każde są na wysokim poziomie, skomplikowane.
Nie, przepraszam, bo nie dosłyszałem. <laughs> Nie, no wiadomo, no wiadomo, to skromność.
Tak, także
Skromność to jest przede wszystkim to...
nic, tylko czerpać inspirację z prac Michała, uczyć się z tego, co on robi i próbować samemu. Próbujcie w domu.
Jeszcze jedna ważna rzecz, przepraszam, że przerwę ten mój chwalenie mnie.
Nie ma problemu.
To powstało bez planu jakiegoś większego, po prostu korzenie, rośliny.
Czasem korzenie, kamienie układa się jak puzzle, klocki, coś pasuje do siebie i po prostu
Tak. A my w Aquashow mamy bardzo duży wybór dekoracji, więc wpadajcie, wybierzecie też swoje fajne korzenie. Piaskownice czekają, żeby próbować, tak zwane dojo.
jak najbardziej zapraszamy.
Przemek się tam bawił wczoraj.
Tak, coś też do siebie, do paludarium.
Ulepił taki fajny zamek z piasku. <laughs>
<laughs> Babkę z piasku.
Babkę. No, zamek z piasku cały zrobiłeś. No.
Jak najbardziej zapraszam Was tutaj do salonu Aquashow po materiały do Waszych OpenScape'ów. Jeśli podobał Wam się film, to oczywiście zostawcie jakiś komentarz na dole, dajcie znać, co myślicie o tego typu zbiornikach. Tobie, Michał, dziękuję.
Dzięki, Przemku. Miło było Cię znowu gościć w sklepie naszym.
Mam nadzieję, że do zobaczenia niedługo.
A ja powiem jeszcze coś od siebie. Nie lajkujcie, nie subskrybujcie, nie udostępniajcie i nie komentujcie. Ten content jest zawsze sponsorowany. <laughs> Cześć, czołem.
Najgorzej. Dzięki, na razie.